Branża public relations ma bardzo wiele wyzwań. Ona ma zawsze bardzo wiele wyzwań, tylko z czasem i z pewną ewolucją branży one się modyfikują albo ewentualnie tasują się priorytety. Inne priorytety wychodzą na czoło rankingu. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że przez ostatnie lata, moim zdaniem skromnym, bardzo zdystansowały nas inne branże, jak komunikacja marketingowa, jak digital. Postęp u nich i ewolucja są zdecydowanie większe, muszę przyznać, niż public relations. Nasza branża się rozwija bardzo organicznie. Może nie ma takiej możliwości jak marketing, to jest jasne, trzeba znać promocję. Natomiast dają nam też taki mocny bodziec i benchmark, bo inne organizacje branżowe, szeroko patrząc na komunikację marketingową, robią mnóstwo bardzo ciekawych rzeczy i zaawansowanych i użytecznych. I my przyjęliśmy właśnie taką filozofię w Polskim Stowarzyszeniu Public Relations tej kadencji przynajmniej, że będziemy chcieli generować bardzo dużo działań, jak najwięcej na miarę możliwości, które będą praktyczne i użyteczne dla zawodu PR-owca i dla branży PR, dla rynku. To są przeróżne rzeczy, od regulowania na tyle, na ile prawnie jest to możliwe, zawodów wokół public relations, poprzez takie dziedziny jak przetargi publiczne i komercyjne. Tutaj duży mamy postęp przez ostatnie lata, także w działce PR, ale wiele jest jeszcze do zrobienia. Samoregulacja branży, dobre praktyki. Tutaj mnóstwo przykładów można by było dawać, to takich praktycznych, z życia wziętych. Na przykład rotacja pracowników między firmami, konkurencja w przetargach. Dużo rzeczy jest wymagających przepracowania, ustalenia pewnych działań, które zaniechają pewien problem, zmarginalizują jego skalę, rozwiążą ewentualnie. Dużo jeszcze jest działań, które mają przynieść bodziec rozwojowy dla public relations. O różnych rzeczach myślimy. Między innymi powstała taka Rada do spraw, Rada Sektorowa Komunikacji Marketingowej. PR to nie marketing, okej, ale tam w bliskiej przyszłości będą regulowane zawody PR-owca, takie jak PR manager w organizacji, jak employer branding specialist. To są rzeczy, przy których my chcemy uczestniczyć. To są wyzwania dla organizacji branżowej, samorządu zawodowego i chcielibyśmy się z tym zmierzyć. Branża public relations dla ludzi młodych, studentów czy ludzi tuż po studiach ma bardzo różne wyobrażenie. Jestem tego świadomy. To jest problem, ale tak naprawdę to zależy indywidualnie od każdej osoby, na ile ona chce sobie głęboko sprawdzić zawód, w który wchodzi. Znaczy, każdy naprawdę powinien wchodzić w swoje życie zawodowe, pewne rzeczy przepracować, pewną wiedzę zdobyć, przeanalizować, żeby móc ocenić świadomie, w jaki zawód chce wchodzić. Natomiast uczelnie odgrywają tutaj też kapitalną rolę. To znaczy, pięknie by było, gdyby polskie uczelnie, a przynajmniej wszystkie te z szerokiej czołówki, tak to nazwijmy ogólnie, wypuszczały na rynek pracy świadomego absolwenta, znaczy świadomego tego, co on chce robić i jaka dziedzina wiąże się z jakimi obowiązkami. Znaczy przychodzą ludzie do PR-u i uważają, że będą robić PR w mediach społecznościowych. Okej, to w jakimś tam stopniu się zgadza, ale PR to jest dziedzina nieporównanie szersza i większa i spektrum obowiązków na przykład w agencji PR-owej, jeśli to nie będzie wąskie stanowisko social media specialist, no może być zaskakujące. Także trzeba tych ludzi uświadamiać i ja myślę, że nawet jeśli to są studia stricte PR-owe, na przykład podyplomowe, to ważne jest, aby w ramach tych studiów te granice pokazywać i te rozróżnienia uzmysławiać ludziom, żeby oni wiedzieli, z jakimi kompetencjami wchodzą na rynek i gdzie z nim, do kogo, gdzie się z nimi zgłosić. To jest bardzo ważne.